Witam wszystkich, z tej strony aq i to jak widać przed waszymi oczami Medal of Honor Warfighter. Jest dzisiaj dwudziesty trzeci, czyli teoretycznie dwa dni przed y, europejską premierą, ale jak widać y, Polski to nie obowiązuje tak naprawdę i muszę tutaj powiedzieć tylko jedno. I co, Kacper, łyso ci teraz? No fakt, łyso, bo jesteś łysy. Jednak Polska jest czymś lepsza niż ta twoja Irlandia, którą tak bardzo, bardzo lubisz. Jak widać, nie, nie stosujemy się do zasad, reguł, jakie obowiązują i to czasami wychodzi nam na dobre. To tylko tyle. Mała taka dygresja do Kacpra, że nie warto uciekać z Polski, bo tutaj jednak coś od czasu do czasu jednak nam się udaje. Dzisiaj ogólnie filmik nie będzie związany z żadnym gameplayem. Mam zamiar przedstawić, mniej więcej pokazać, jak wyglądają menusy w grze, tworzenie postaci, broni i tak dalej, więc może przejdźmy dalej. Start. Jestem dosyć e, zaciekawiony tą grą. Powiem szczerze, jeszcze e, w nią nie grałem. Dopiero nie wiem ile tam. Godzinę temu chyba wróciłem do domu z nią. E, I może to będzie taka dosyć fajna odskocznia od Battlefielda, mam nadzieję. I co tutaj mamy? Campaign Mission. E, tutaj widać, że nie wiem, czy to jest ilość kampanii, raczej misji ogólnie, czyli dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzynaście misji. Nie wiem, czy to jest o singla. Nie wiem, na ile to się będzie nakładało czasu, ale w singla pogram sobie, jak P S N będzie martwy, jak będzie jakaś tam renowacja czy coś takiego. Opcje, nic takiego. Aim assist, weapon zoom oczywiście. Trzymać przycisk czy nie. Ja wolę hold. Controlsy. Co mi się bardzo podoba w tym Battlefieldzie, controlsy, czyli można podpiąć się pod Battlefielda, gdzie wszystkie te przyciski i tak dalej będą takie same, czyli takie płynne przejście z gry do gry, bez bezsensowną stratę czasu na, na zaklimatyzowanie się do gry. Więc akurat dla mnie jak plus, bo w Battlefielda ostatnio mnóstwo grałem, więc będzie w sumie mniej więcej tak samo, ewentualnie kwestia tylko sensa. Zobaczymy, jak to będzie. Vertical, tutaj peek and lean, and lean ability. Tutaj widać wszystko ładnie, sterowanie, mniej więcej co gdzie jest. E, powiem wam, że nie ma chyba opcji zmiany na polski, przynajmniej nie zauważyłem, chyba że jest to wynikiem tego, że ja gram na systemie angielskim PlayStation. Może od tego to jest zależne. Nie mam pojęcia. Gdzie tu jest? Wróć do... A, tutaj jest back to main menu. I multiplayer chyba, czyli to, co każdego najbardziej interesuje, oczywiście Origin powered by E A. Fuck off. Muszę powiedzieć, że menu fajnie wygląda z tymi obrazkami z tyłu. I co tu mamy? Na górze Find Game, serwery, oczywiście server browsers. Zobaczmy, czy jakieś są, bo jeszcze nie patrzyłem. Oczywiście są. Pa, pa, pa. Jest tu pokazana gdzieś liczba graczy? A jest, dobra, jest liczba graczy. No to nawet, nawet. dwadzieścia graczy maksymalnie. Tutaj na jakimś trybie dwanaście graczy. Oczywiście podstawowe opcje, matchmaking, favorite servers, recent servers i tutaj tworzenie broni. Ja sobie na początku wybrałem gromowców. Oczywiście będę nimi grał. Na początku zobaczymy. A chyba wolę na razie grać Polakami. To jest chyba jedna z nielicznych rzeczy, która jest chwalona przez innych tak naprawdę w naszym kraju. Optyczne rzeczy. Tu jest trochę tego. Akurat dosyć fajnie to zrobili, bo widać, jak mniej więcej ta broń będzie wyglądać z bliska. Tutaj niestety dużego wyboru nie mamy na początku. Jakiś holograficzny. Reflex sight. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś zoom razy coś. Eee, tutaj mamy na lufę. Co to jest? Eee, to jest jakaś lufa z gripem. Tutaj mamy boczną kamerę, raczej rożną kamerę, nie wiem, jak to nazwać. Tutaj mamy... Nie mam pojęcia, co to jest tak naprawdę. M dziewięć pięć dwa V Light and P Q czternaście. To będę musiał, nie wiem, jak to w ogóle wszystko się odblokowuje. Ani jednej gry nie zagrałem, więc e, na razie dużo wam nie powiem o samej grze. To będzie gdzieś mniej więcej za dwa dni, jeżeli coś wrzucę. Tutaj zobaczmy, tutaj są tłumiki akurat. Tutaj ładnie wszystko widać w statystykach w prawym górnym rogu, co nam daje, co e, zabiera. Tutaj Receiver Group. Tutaj mamy kolbę z tyłu, która zwiększa agility. Nie wiem, czy to jest szybsze celowanie, czy szybsze bieganie, to agility. Będę musiał to popatrzeć. Mniej więcej tak to wygląda. Magazynek. Oczywiście mam gromowy magazynek. Tutaj są wszystkie mniej więcej te same. Różnią się tylko, nie wiem. W statystykach nic się nie zmienia. Ilość naboi w magazynku ta sama. Rodzaj amunicji ten sam, więc teoretycznie nic. Malowanie. Tutaj jak widać jest pełno opcji. szesnaście na pierwszym, szesnaście na drugim, tutaj piętnaście. Mniej więcej można sobie już teraz zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj dziewięć. Jakieś polarne pierdółki.
Nawet jakieś takie, nie wiem gdzie to ma być. Podwodne walki czy co. No i tutaj jakieś zastrzeżone, nie wiem, o co chodzi. O, czarne są fajne. A ja sobie tutaj dam, większego wyboru nie mam. Więc coś takiego. To by było na tyle z broni. Dużo broni to na razie nie mam. Tutaj teoretycznie nie wiem, o co w tym chodzi. Support Action Level dwa. Tutaj mam tylko i wyłącznie to do wyboru. Jako Assaultier. I co tu mamy? Granatnik, frag, oczywiście Assault Rifle. I nie wiem, jakie tu są te perki. Raczej striki chyba. Nie wiem, jak to się nazywa. Mortar? Guided Missile, Fire Team Replacement, Shadow, Cluster Bomb. To jest moje chyba napisane tam na górze w prawym rogu. Co tu mamy jeszcze? Demolkę, Heavy Gunnera, Pointman, Spec Ops. A zobaczmy... Custom Unit? Nie. Um, Platoon. To można sobie stworzyć. A jakbym wybrał... Gdzie tu custom? A nie, tutaj. Co nam tu da? O właśnie. Trochę tego jest. Na razie tutaj nic nie mogę jeszcze poklikać. Więc dużo wam nie powiem. Muszę pograć. Więc jak coś ogram, to na pewno wam powiem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Medal of Honor, nie jesteście pewni, czy kupić, czy nie kupić, jakieś was pytania nurtują, to walcie w następnym filmiku. Postaram się na nie odpowiedzieć, ale nie obiecuję. Po prostu te jeden czy dwa dni na obadanie tej gry podejrzewam, że będzie za mało, ale postaram się wrzucić jak najprędzej coś z tej gry. Więc to by było na tyle. Nic specjalnego, chodzenie po menusach. Także to by było na początek, a ja się żegnam, idę pykać sobie, popatrzeć, jak się strzela, bo podejrzewam, że chyba mi się spodoba. Nie byłem przekonany do tej gry, nadal nie jestem, więc muszę się przekonać i uświadomić sobie, że te dwieście złotych wpakowane w grę nie było wyrzucone w błoto. Także do usłyszenia za dzień albo dwa. Na razie.